Skarszewy pięknieją na wiosnę. Rynek w centrum miasta zmienia się nie do poznania. Urząd Miasta i Gminy wspólnie z Gminnym Przedsiębiorstwem Komunalnym rewitalizują miejską zieleń.
Po wycięciu krzaków i oczyszczeniu skarp przeszliśmy do centralnego miejsca na naszym rynku. Było to bardzo zdewastowane miejsce.
Rewitalizacją placu Hallera zajęła się firma Art Hortus.
W tej chwili przystąpiliśmy już do zdejmowania darni. Następnie będą przeprowadzone prace związane z uprawą gleby. Założymy, zasiejemy nowy trawnik. Również powstaną nowe nasadzenia. Wiele drzew, szczególnie stare głogi, noszą ślady chorób grzybowych. Były niezbyt dobrze pielęgnowane, no i trzeba je wymienić i będą nowe nasadzenia. Wprowadzimy tutaj nasadzenia z berberysów. Będzie wprowadzone więcej nasadzeń z krzewów o barwnych liściach. To przyczyni się do podniesienia walorów estetycznych całego placu, upiększy ten plac.
W dalszym etapie już od przyszłego tygodnia rozpoczynamy współpracę z Polskim Stowarzyszeniem z osób z upośledzeniem umysłowym i tam będą te osoby realizowały tematy związane z oczyszczaniem ścieżki rowerowej oraz innych placów zielonych w mieście.
Koszt inwestycji to kwota około 10 tysięcy złotych, a to dopiero początek wysiłków zmierzających do poprawy wizerunku miasta. Polecamy również zobaczyć chodnik w Skarszewach oraz Skarszewy w obronie zabytków. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocnatv i nie zapomnij subskrybować kanału.